O. Kolejny dzień na pięknej wyspie. Jestem ciekaw, co dzisiaj będę robił. A w ekwipunku. A niepotrzebne rzeczy. Dobra. Idźmy sobie powitać sąsiadów. Zawsze są mili. O, jakaś skrzynka. A coś, jakieś gówno. Dobra, idźmy do sąsiadów. Dun, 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 dun. O, wesełko. Coś musiał zgubić. O, tam jeden sąsiad. Może do niego pójdziemy? A, pewnie jest miły. Polubi nas. Dobra. Pana, proszę pana, proszę pana. Co pan robi? Proszę pana, czy pan żyje? Nie, nie. A, zboczek, zboczek, zboczek. Ratunku, ratunku. O, alkohol. Mhm, alkohol. Proszę pana, proszę pana, może to panu polepszy. Jak pan się położy. Leżeć. Kury na ulti. Proszę pana, jak pan pije. O, przepraszam, proszę pana. O kurde. Ale czad. A, w końcu i tak już nie będą mu potrzebne. Dobra. Coś z tymi ludźmi nie tak. Wczoraj jeszcze była mega im... O kurde. Pana, panią. Przepraszam. Eee, co się tu kurna dzieje? O kurde. Mhm. Coś... Kernera nie ma. Kerner. Do nogi. O, ciekawe. Hmm, co my tu mamy? Halo? Halo? Pana? Czy ktoś tu jest? Chcę do mamy. Dziewczyna. Chodźmy do kibla. O, ratownik. Szpana! Szpana! O, kuryna! Co pan? Haha, ćwiczę karate. Eee, eee. A pan też nie chce gadać. Pana! Szpana! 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 Pan się odezwie! Niech pan się odezwie! A dobra. Nie wiem, czemu ci ludzie przypominają mi zombie. A może taka moda. Dobra. Homy. O, jakiś pan. Szpana! Suzuki! Szpana!
Jak chociaż pan się odezwie. Proszę pana. Nie będę powtarzać. Proszę pana. Jakieś gagatki, nie gagatki. Może posurfujemy. Pana. Zboczeniec! Ha, w wodzie mnie nie zgwałcisz. Co ty pan z tym kijem? A utop się. Haha. O kurna! Idź spać. O kurde! O w mordę. A kici. O w mordę jeża. A, a. A! Kobieteczki. Haha, ninja. Haha. Spróbuj mnie rozgromić. Kij ci w dupę. Haha, idź zad. Uhahaha. Jeps. Giń. Po plecach ci. Ale przecież, chwila. Może lepiej zabiorę to coś. Przyda się. Jeżeli tu więcej jest tych zboczeńców, to wolę być gotowa na sukces. O kurna! Nie będę powtarzać. Szmata. O, zboczeńcy. A. Ja lepiej pójdę. Kobieta mnie bije. A. Nie wiem, może się lepiej schować gdzieś. Nie. Za dużo emocji jak na jeden dzień. Co się z tymi ludźmi dzieje? Wszyscy chcą mnie bić. Ratunku. O, sąsiedzi. A. Nie. Dosyć sąsiadów na jak na jeden dzień. Nie lubię was. A. Dobra, może pójdę spać. Położę się na tym. A.